Rodzice niepełnosprawnych dzieci przyszli dziś do Sejmu, by apelować o spotkanie z panią premier i większą pomoc. W czwartek premier Beata Szydło zapowiedziała program poprawy warunków opieki nad dziećmi niepełnosprawnymi. Dziś jednak w sprawie spotkania nie ma odpowiedzi. Grzegorz Kępka.
Liczymy na to, że jednak zaproszenia dotrą.
Matki niepełnosprawnych dzieci przyjechały do Sejmu z całej Polski.
Człowieka niepełnosprawnego.
Choć w wielu przypadkach ich podopieczni już dziećmi nie są.
Mama 27-letniego syna z autyzmem.
Mama niepełnosprawnego 17-letniego Martina.
Po tej czwartkowej zapowiedzi Beaty Szydło.
Program wsparcia dla rodzin, które wychowują dzieci niepełnosprawne.
Mają nadzieję, że ich los się poprawi. Wiele z matek, by opiekować się dziećmi, rezygnuje z pracy.
Renta socjalna to jest kwota 644 zł i ta kwota ma starczyć dla osoby niepełnosprawnej dorosłej, żeby przeżyć cały miesiąc. Jest to niemożliwe.
Rodziny osób niepełnosprawnych chcą, by renta socjalna wzrosła do 1300 zł i apelują o zwiększenie zasiłku pielęgnacyjnego, który nie zmienił się od 10 lat.
Oczekujemy tak naprawdę spotkania z panią premier, bo temat jest bardzo poważny.
Kancelaria premiera nie odpowiedziała, czy do spotkania dojdzie. Milczy też Ministerstwo Rodziny, które ma przygotować zapowiadany przez premier program.
Opiekunowie osób niepełnosprawnych są zostawione na głodowych kwotach, śmiesznych, śmiesznych środkach i jest to do zrobienia, jest to do naprawienia.
Ale wielu rodziców, jak mama niepełnosprawnego Stefana, przekonuje, że ważniejszy niż pieniądze jest dla nich system opieki, którego w Polsce właściwie nie ma.
Chciałam wiedzieć, co go czeka w przyszłości. Poszłam do naszego ośrodka pomocy społecznej. Pani dyrektor nie umiała mi na to pytanie odpowiedzieć. Zachęcała mnie, żebym założyła organizację pozarządową.
Nawet orzekanie o niepełnosprawności jest pełne absurdów.
Osoby, które od urodzenia, nawet jeśli mają w tej chwili 50 lat, są bez rąk, bo tak się urodzili, to co kilka lat, na przykład co 5 lat, muszą się stawiać na komisji orzekającej, żeby stwierdzić, czy przypadkiem te ręce im nie odrosły.
Rządowy program pomocy dla osób niepełnosprawnych ma być gotowy do końca roku. Kluczowe jest słowo ma być. Dla opiekunów osób niepełnosprawnych liczy się każdy dzień. Grzegorz Kępka, Wydarzenia.